Cześć! Czy wiesz, jakie jest pytanie, które słyszę najczęściej od osób, które chcą wystartować w branży homestagingu i zastanawiają się, jak ta praca wygląda, na czym polega, jak to się robi? Czy te dekoracje zostają? Co się dzieje z dekoracjami, z rzeczami, które przynosimy do nieruchomości, kupujemy, często wybieramy, przygotowujemy listę zakupową, właściciel je kupuje i teraz co? Układamy w mieszkaniu, ono się sprzedaje albo jest podpisana umowa najmu i co się dzieje z dekoracjami? To naprawdę, <laughs> naprawdę najczęściej padające pytanie. Wyjaśniam więc. Dekoracje są tutaj traktowane jako koszt przygotowania tej nieruchomości. Tak jakbyśmy patrzyli na świeże kwiaty, które kupujemy do wazonu, robimy zdjęcia. No przecież inwestujemy, kupujemy te świeże kwiaty, a one później no albo są, prawda, gdzieś tam sobie stoją i się niszczą, usychają, <laughs> wysychają. No przecież wiadomo, że wydajemy pieniądze na to, żeby przez pewien moment było ładnie i świeżo, gdy mówimy o kwiatach. Podobną rolę mają tutaj dekoracje, czyli dodatki, które kupujemy po to, żeby przygotować mieszkanie, żeby wyglądało pięknie, żeby ta metamorfoza, ta aranżacja przyciągała osoby zainteresowane. Z dodatkami jest oczywiście różnie, no bo co się z nimi dzieje po transakcji? Czy one właśnie zostają? To zależy od tego, jak jest przygotowana oferta, czyli właściciel może wydać pieniądze na te dekoracje, one stoją w mieszkaniu do momentu transakcji i tak jest przygotowana oferta. Osoby, które przychodzą oglądać to mieszkanie, od razu słyszą, od razu wiedzą, są poinformowane, że tak, tutaj to mieszkanie można kupić i w cenie jest wszystko, co tutaj stoi. Czyli możesz sprzedać mieszkanie razem z tymi wszystkimi ustawionymi, ułożonymi meblami, dodatkami, dekoracjami. To jest jedna z opcji. Druga opcja jest taka, że my używamy tych rzeczy, ustawiamy, układamy, ale oferta jest taka, właściciel sprzedaje nieruchomość. Sprzedaje ją później, mówimy, opróżnioną, czyli w gruncie rzeczy sprzedaje ściany i podłogi. To jest aranżacja. To jest, tak jak to mówię często, propozycja podania. My pokazujemy ten wachlarz możliwości, jak może to wyglądać, jak może tutaj wyglądać życie w tym mieszkaniu. Do tego nam służą właśnie te wszystkie, wszystkie drobne rzeczy, te wszystkie dekoracje i dodatki. Czyli pokazujemy, jak to może wyglądać, ale zaraz po transakcji wszystko z mieszkania zabieramy, opróżniamy. Co się z nimi dzieje? To zależy. Jeśli właściciel to wszystko kupował na własny rachunek, może te rzeczy zabrać i może z nimi zrobić, co tylko zechce. Może je sprzedawać na OLX-ie, jeśli to jest inwestor, może użyć w kolejnym mieszkaniu, może zabrać do swojego mieszkania, może wyrzucić. Naprawdę to po prostu zależy tylko i wyłącznie od osoby, która finansowała zakup tych dekoracji.
Jeśli to są rzeczy wypożyczone, no bo przecież mogą być też wypożyczone, to rozumiemy już prędzej, prawda? Ponoszę koszt wypożyczenia, te rzeczy są tutaj ułożone, stoją sobie, służą do pokazywania, do prezentowania tego mieszkania, ale w momencie, jak dojdzie do transakcji, jak mieszkanie się sprzeda, wynajmie, to zwracam te dodatki do wypożyczalni. Prawda? To jest, wydaje się być prostsze. No dobrze, a przynajmniej przy wynajmowanym mieszkaniu i tutaj znowu to zależy od właściciela, bo mogę wyposażyć mieszkanie, powinno się wyposażyć do najmu, prawda? W meble, tak jest u nas to przyjęte, meble, szafy, komody, to wszystko powinno zostać tak jak najemca ogląda na zdjęciach mieszkanie, później przychodzi i w takim właśnie powinien się też znaleźć. Tak powinno to wyglądać. Natomiast znowu to zależy od oferty właściciela, czy wynajmuje ze wszystkim, z tymi drobnymi wazonikami, świecznikami, zasłonami, plakatami na ścianach też, czy od razu komuś, kto przychodzi oglądać, mówię, że zostaną te wszystkie rzeczy, które tutaj są potrzebne, czyli meble, ten fotel, komoda i tak dalej, ale te drobne wszystkie rzeczy, każdy świeczniczek, wazonik, po podpisaniu umowy najmu zabieram. Jest to po prostu aranżacja, jest to dekoracja. Znowu użyję tego sformułowania, jest to propozycja podania, jak właśnie w tym mieszkaniu można funkcjonować, jak może wyglądać nasze codzienne życie. Zwróćmy tutaj też uwagę, to bardzo ważna rzecz i nie można o tym zapominać, że jeśli zostawiamy najemcy wszystkie, nawet drobne dekoracje i rzeczy, każdy wazonik, świecznik czy jakieś pudełko, to każdą z tych rzeczy, każdy ten przedmiot musimy wpisać do protokołu zdawczo-odbiorczego. Czyli najemca bierze jakby mieszkanie w użytkowanie, spisujemy wszystkie rzeczy, tak samo jak spisujemy, że jest pralka, czy właśnie jest łóżko i materac, no to powinniśmy też spisać, że są właśnie jakieś drobne dekoracje, a tutaj wazonik, a tutaj lampka. I jeśli teraz w trakcie użytkowania najemca zniszczy ten wazonik, spadnie mu, stłucze się, to zgodnie z protokołem zdawczo-odbiorczym powinien później albo ponieść koszt, albo odkupić te rzeczy, powinno się coś tutaj zadziać, tak? Bo to są przedmioty o konkretnej wartości, które zostały pozostawione przez właściciela w mieszkaniu do użytkowania, do używania. Czyli teraz łatwo jest wyjaśnić najemcy, że tutaj użyliśmy do tej aranżacji, do tej metamorfozy, do przedstawienia, jakby do prezentacji, to jest lepsze słowo, do prezentacji tej nieruchomości użyliśmy tutaj wielu właśnie tych ładnych dekoracji, drobnych rzeczy, ale czy teraz chcecie Państwo, żeby to wszystko wpisać do protokołu zdawczo-odbiorczego, czy jednak część z tych drobniejszych rzeczy albo takich, które się łatwiej tłuką, czy mogę zabrać. I najczęściej najemca nie będzie chciał, żeby wszystko zostawiać, bo właśnie jest to długa lista później rzeczy, których jakby trzeba może nie pilnować, no ale trzeba mieć gdzieś tam, prawda, z tyłu głowy, że to są rzeczy należące do właściciela mieszkania.
Zupełnie inaczej ma się rzecz przy najmie krótkoterminowym. Tutaj zdecydowanie to, jak mieszkanie wygląda na zdjęciach, co tam stoi, jakie wazoniki, jakie dodatki, jakie dekoracje, to wszystko powinno być na miejscu i z tym wszystkim jakby wynajmujemy na doby, wynajmujemy na krótki termin. I tu jeszcze taka uwaga od razu, że właśnie w związku z tym przy najmie krótkoterminowym warto po prostu też korzystać z takich dekoracji powtarzalnych, które łatwo uzupełnić. Czyli ktoś, turysta, ktoś, kto wynajmuje naszą nieruchomość nawet na krótki termin, może się tam też coś zdarzyć, coś się może zniszczyć. Pozostawiam na boku kwestię jakby jakiejś kaucji, czy rozstrzygnięcia, czy ponosi za to jakiś koszt, czy opłatę, to zostawmy. Natomiast jeśli coś się stłucze, zbije, zniszczy, to mogę szybko to uzupełnić. Czyli jeśli wiem, że to był taki wazon i on jest w stałej sprzedaży w Ikei, mam go na zdjęciach, to nie muszę robić wtedy nowych zdjęć tej sypialni, tylko uzupełniam to, co się zniszczyło, co zostało powiedzmy przez turystów, przez gości takich, prawda, w najmie krótkoterminowym zniszczone, czy też, no nie wiem, coś się tam wydarzyło. Czyli odpowiadając na pytanie, co się dzieje z dekoracjami. Dekoracje są kosztem, one służą nam do tego, żeby zaprezentować mieszkanie. I teraz w zależności od tego, jaka to jest transakcja, czy to jest sprzedaż, czy to jest najem, w zależności od tego, czy to były rzeczy wypożyczone z wypożyczalni, czy kupione przez właściciela, mogą się z tymi dekoracjami po transakcji zadziać różne rzeczy. To po prostu zależy, czy właśnie je zabieramy, zostawiamy, oddajemy do wypożyczalni, czy w ofercie sprzedajemy ze wszystkim, czy w najmie wynajmujemy ze wszystkim, czy po prostu część rzeczy zabieramy i właściciel sam decyduje, co z nimi zrobi. Jeśli interesuje Cię start w branży homestagingu, obejrzyj koniecznie kolejny film o tym, jak zacząć, jak postawić w ogóle pierwsze kroki właśnie w homestagingu. Zapraszam Cię na kolejny film na moim kanale.